Pani prezydentowa, trzydzieści sekund. Pani prezydentowa, trzydzieści sekund. Pani prezydentowa, dziś jest ważny dzień dla kultury polskiej. Język polski, bardzo ważny. Czy Polacy umieją dobrze mówić po polsku?
Wie pan, ja bym się nie skupiała na tym, czy mówią dobrze, czy źle. Myślę, że rzeczywiście zanika kultura języka, czyli no, rozumiana jako umiejętność poprawnego i sprawnego mówienia i pisania. Ale to jest problem, który dotyczy nie tylko społeczeństwa polskiego, myślę, że też innych społeczeństw i to jest związane chyba po pierwsze z bardzo szybkim rozwojem mediów społecznościowych i pewną skrótowością, która tam króluje dokładnie.
Mhm. No właśnie, o czym mówię, siema, nara. Mhm.
To, to jest jakby jeden powód, a drugi to jest chyba też bardzo jednak niski poziom czytelnictwa. A to właśnie dzięki literaturze wzbogacamy język, a też bardzo poprawia się nasza ortografia.
Mhm.
Więc ja raczej bym się nie skupiała na tym, jak to jest źle, tylko raczej na tym, co zrobić, żeby było lepiej.
Mhm. Bardziej czytać audiobooki, czy bardziej papier?
To wszystko zależy, co chcemy uzyskać, ponieważ czytając samemu poprawia nam się ortografia, ponieważ nas, nasz mózg zapamiętuje prawidłowy zapis, tak? No tego nie mamy przy audiobookach. Ale z kolei, jeżeli ktoś jest słuchowcem na przykład, to audiobook na pewno mu pomoże, chociażby właśnie wzbogacać słownictwo, bo wtedy taka osoba lepiej zapamiętuje całe, całe frazy.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo proszę.
Dziękuję Państwu.